To, co wy teraz widzicie, to jest generalnie stronka od OpenAI, czyli ich platforma. Może tak, standardowo, jak sobie wchodzicie na ChatGPT, zakładam, że macie konto na ChatGPT, bo próbowaliście, prawda? Jeżeli nie, to nadróbcie sobie to i możecie założyć sobie konto. Domyślnie się wyświetla. No mi się wydawało, że wyłączyłem sobie historię specjalnie, żeby mnie nie śledziło, ale dobra, mniejsza o to. Macie opcję ChatGPT, to jest normalna, darmowa opcja, jak sobie piszecie. ChatGPT 4, jak widzicie, no jest płatny, każe zrobić upgrade do plusa i to kosztuje $20 miesięcznie, żeby się pobawić GPT-4. Tutaj jeszcze jest dostęp do DALL-E. Natomiast można wszystko sobie przetestować taniej, nie wydając tylu pieniędzy i minimalna kwota, którą trzeba wydać chyba to jest $5, przy czym to jest data ważności na jeden rok, więc nie nawet tak jak tutaj na miesiąc, można wydać $5 i się pobawić różnymi ciekawymi rzeczami. Pytanie jak? Trzeba się zalogować tak naprawdę, ale na stronie platform OpenAI.com. Tutaj na platformie mamy tak naprawdę dość dużo informacji, w jaki sposób się współpracuje z tymi modelami. Natomiast żeby to w ogóle było możliwe, to musicie w swoim koncie, oczywiście gdzieś tam w ustawieniach, w jakichś billingach sobie doładować konto i chyba minimalna kwota to jest właśnie $5. Więc dopiero gdy będziecie je mieć doładowane, to będziecie mogli chyba tutaj korzystać z tych rzeczy. Płaci się kartą i co jest tutaj dobre i fajne, to można sobie ustawić twarde limity. Jeżeli nie chcecie, żeby wam wzięło więcej niż na przykład $1, gdyby czasem wasz klucz API wyciekł, ktoś się dostał do tego, albo wy byście tak napisali jakąś pętlę w programie waszym, który wykonuje non-stop te zapytania, to na pewno wam się zatrzyma, żeby nie przekroczyć limitów, które macie. Przy okazji ja się podzielę tym, że wydałem do tej pory tylko $1, a trochę się tym wszystkim bawiłem, więc tych tokenów jest tutaj naprawdę dużo. Jak sobie założycie to konto na platformie, to fajną opcją jest Playground, czyli taki plac zabaw. Używanie jego, co prawda wykorzystuje już tutaj wasze limity, no ale macie asystentów, polecam przełączyć się najpierw na zakładkę chat. I tutaj możecie się bawić tak naprawdę modelami tekstowymi, te, które są w czacie. Możecie wybrać GPT 3,5 Turbo. Są też jeszcze jego inne wersje. Wersja 16K ma większy limit tokenów, czyli 16 tysięcy tokenów, to jest limit kontekstu. Jeszcze powiem o tym, co to są tokeny i co to jest kontekst, ale generalnie więcej tekstu zapamiętuje. I macie dostęp do GPT-4, który jest znacznie lepszy.
od GPT 3,5 pod każdym względem praktycznie. Jest też droższy, jeśli chodzi o jego używanie. Dla GPT-4, tak tylko dla porównania, płacicie 1 centa za 1000 tokenów, dla GPT 3,5 20 razy mniejsza cena. Ale często do jakichś prostych zadań, gdybyście mieli sobie coś automatyzować czy coś robić, to GPT 3,5 często wystarcza. Więc żeby nie przepłacać, to można sobie używać tego 3,5. Natomiast można tutaj fajnie poznać w tym playgroundzie tak naprawdę, jak te modele trochę są zbudowane, z czym to się je. Coś, co wy nie widzicie normalnie, znaczy w ChatGPT standardowo widzicie, że wy macie napisać jakąś wiadomość i on wam odpowie. Tutaj w Playgroundzie też właściwie coś takiego jest. Tutaj user i możemy napisać na przykład hi i wysłać tą wiadomość. I odpowiedział właściwie to samo, co tutaj, prawda? No mniej więcej. Natomiast jest jeszcze pole system, którego normalnie nie widać. I pole system służy do wpisania instrukcji, jak ten model ma się zachowywać. Mogę na przykład mu powiedzieć respond with a dot when I say hi. Otherwise do your job. I teraz z taką komendą to usuńmy, bo tutaj to jest takie, że on zapamiętuje sobie konteksty poprzednie, możemy usunąć. Teraz mu wyślemy tą instrukcję systemową i hi i zobaczymy, co GPT 3,5 z tym zrobi. Wysłał kropkę. Więc można go poinstruować, jak ma się zachowywać, co ma robić, takie fajne instrukcje, albo otherwise parse your response to a JSON. No i teraz na przykład napiszmy what is the weather, ale odpowiedział w JSONie. Tutaj dość podąża. Problem jest z nim taki, że on często lubi gubić to, co my tutaj mu damy w polu system. GPT-4 się znacznie lepiej tutaj zachowuje. On pewnie, no sprawdźmy, ale mu można powiedzieć coś takiego, facts. My location is, niech będzie Wrocław. Today is 24. I zobaczmy, czy te fakty, które on tam ma, coś tutaj zmienią. Nie, też nie można, ale takie kontekst, który mu zbudujemy, czyli taką bazę wiedzy, którą mu podamy, bardzo zmieniają jego odpowiedzi, że on na ich podstawie jest w stanie coś wydedukować. Gdybym tutaj podał, jaka jest pogoda, today is windy and it's 2 degrees, to zobaczmy, Co teraz zrobi? No, już wiedział, skąd wziąć odpowiedź, więc ją podał, bo ja mu ją tutaj nabudowałem. GPT 3,5. Sprawdźmy, czy też jest na tyle mądry. O, nawet tak to sparsował sobie do JSON-a w ten sposób. I to są takie ciekawostki, jak się można tym bawić. Nie wiem, czy wiecie, ale w ChatGPT tam oni się chwalą, że oczywiście on pamięta całe poprzednie rozmowy, wszystko, co było i na ich podstawie się poprawia. Czyli zapytacie go o coś, pewnie testowaliście, żeby wyprodukował wam kod, a potem każecie coś w nim zmienić i on to zmienia. Natomiast to tak nie działa, że wy wysyłacie do niego tylko jedną wiadomość. Wysyłacie za każdym razem cały taki stos wiadomości, czyli on powiedział w taki sposób, a my teraz możemy powiedzieć today is 5 degrees, coś mu zmienić and it's sunny. I za każdym razem to tak naprawdę wygląda, że on dostaje cały kontekst poprzednich odpowiedzi i to się cały czas nabudowuje, on się staje coraz większy, im my więcej z nim gadamy. I prawda jest taka, że te modele, one mają limity kontekstu i one potem gubią wam te informacje, szczególnie te, które były na początku. A w szczególności model 3,5 Turbo zgubi wam instrukcję systemową, która jest na samym początku wysyłana i on się nie będzie zachowywał wtedy zgodnie z tym, co byście chcieli. Taki jest jego minus. Gdyby ta rozmowa była bardzo długa, to byłby czat GPT 3,5, no to mógłby być wtedy problem. Z czwórką jest trochę lepiej, ale można też właśnie wybrać te modele, gdzie jest na przykład 16K, to jest większy kontekst. Taki model 0125 to jest jakiś snapshot modelu 3,5, one są gdzieś tam na bieżąco uaktualniane i tak naprawdę ich jest tam więcej. Są z 11 listopada, gdybyście chcieli tak, żeby były w miarę, zachowanie się nie zmieniało za dużo w czasie, czyli gdybyście chcieli coś bardziej przewidywalnego, to możecie używać starszych modeli. Jeszcze tutaj są <clears throat> takie opcje jak temperatura, właściwie to najważniejszy parametr. Im wyższa, tym bardziej kreatywny model i szuka niestandardowych rozwiązań, ale może was bardziej okłamywać. Im niższa, tym bardziej trzyma się faktów, mniej zmyśla, bo on zawsze może zmyślać, ale bardziej odpowiada w taki sam sposób jednostajny. Jeżeli wam zależy na tym, żeby konkrety walił programistyczne, no to raczej powinna być tu niższa temperatura niż 1, żeby za bardzo wam nie wymyślił czegoś, co jest dziwne. Reszta parametrów to właściwie wam pozwolę poczytać sobie o tym w API, ale praktycznie, praktycznie nigdy bym powiedział, przynajmniej ja nie miałem potrzeby stosowania, ale można się pobawić, czyli też jakieś limity kontekstów, limity wiadomości, żeby sobie wprowadzić. Więc ten Playground jest taki fajny, gdzie możecie się modelami tekstowymi pobawić. Doszła też opcja z asystentami niedawno, można tworzyć własnych. Jeszcze jest completion model, możecie sobie zacząć cokolwiek, na przykład wkleić mu kawałek kodu i dajmy submit.
Jak widzicie, coś dalej kleci, no, coś sobie wymyśla, jaki jest dalszy ciąg waszej historii, którą mu wkleicie, niezależnie od tego, co jest. Nawet nieźle wymyślił, że trzeba usunąć ten wskaźnik tutaj, prawda? I dał jakąś odpowiedź. Czyli to jest do dokańczania.